Siema, witam na kanale sienaprawi. W dzisiejszym filmie odświeżymy sobie zimóweczki. Zimóweczki widzimy są w złotym kolorze, ktoś się pomalował na złoto. No ale mi się ten kolor tak za bardzo nie podoba. No, widzimy tutaj też złoty odcień. Mi ten kolor nie odpowiada. Musimy ten złoty kolor usunąć. No i co? No i do tego mamy tutaj przygotowany sprzęt. Wiertarkę. Wiertarka ma tutaj taką szczotkę taką niby, tutaj jest taki krążek czyszczący ogólny. Tu mamy nówka sztuka. Papier, tu mamy taśmę malarską, żeby sobie zasłonić wentylki, proszę ja was. I jeszcze tu mamy taki airstop, to jest środek antykorozyjny, żeby nie korodowało, czyli żeby ten złoty kolor nie wyszedł. No i co? No i przystępujemy tutaj do działania normalnie. Będziemy tutaj tą wiertareczką operować tym krążkiem i będziemy usuwać ten złoty kolor z alufelg. No i jedziemy z tematem, nie? Kurwa.
Szanowni Państwo, drodzy mili, o, tak to wygląda właśnie po nałożeniu airstopa. Jak już mówiłem, ten preparacik sobie popracuje. No i tak to wygląda, nie? No, co tu więcej mówić. Tu sobie pooznaczałem bardzo profesjonalnie miejsca, gdzie były te no, takie tam odważniczki, o. Odważniczki tam, o, tu jest, tu było na przykład 10 kilo, nie? Tutaj w tym miejscu, o, tu. Tu było 5 kilo, a tu 15, nie? No. Mam tam odłożone, to później sobie tam przykleję, nie? No. No i tak to wygląda. Dobra, w następnym ujęciu pokażę, jak będę podkładował. No, będę podkładował. A później kolorek. No. To najpierw tutaj sobie, jak to wszystko tak ładnie wyschnie, to tak wyschnie sobie to i to. Tutaj sobie tak ładnie na krawędziach zabezpieczę oponkę. No i będziemy malować, nie? Znaczy ja będę malować, a wy będziecie się temu przyglądać na YouTubie. No. Witam w kolejnym dniu zmagań z felgami. Już tutaj sobie zabezpieczyłem. Tak profesjonalnie, normalnie. No i co, mam tutaj podkładzik, będziemy sobie podkładować. Może nie będę tego nagrywał, bo film byłby za długi. Ale normalny tutaj podkład. Trzeba go trochę rozmieszać. No i nie narobić zacieków, nie? Normalnie, no. No to jedziemy, nie? Właśnie skończyłem tutaj lakierować podkładem. Tak to się prezentuje, proszę ja was.
Już ta felga zdążyła trochę odparować. Nałożyłem dwie cienkie warstwy, żeby to jakoś wyglądało. No i mam nadzieję, że ten rudy kolor, o którym mówiłem, nie wyjdzie, bo byłoby niefajnie. No i tamte też pomalowane. No, a kolor zobaczycie w następnym ujęciu, jak podkładzik wyschnie i ładnie odparuje. Po upływie godzinki można przystąpić do malowania kolorkiem. Na chwilę obecną w głosowaniu w ankiecie wygrał kolor czarny, więc robię niestety na czarno, chociaż spodziewałem się, że zagłosujecie na kolor. No ale będą czarne, klasyczne. Nikt tu nie będzie mówił, że robię wiochę. Klasycznie czarno. No to muszę farbkę tutaj wymieszać. Trochę podgrzałem ten spray ogólnie, żeby lepiej krył. Jest prawie listopad, więc jest tak chłodnawo już. No w garażu trochę też jest nie za ciekawie. Jest może gdzieś 7-8 stopnia, może 10 max. No to tutaj robimy sobie na kolorek. Pokażę Wam, jak pomaluję. No i tak wygląda po pierwszej warstwie. To mamy taki efekcik ogólny. No czarne jak czarne, nie? Czarne, że tak powiem. No i tam zobaczcie. Czarne jak czarne, normalnie, no. No i tak to będzie wyglądało. Przeschnie trochę, dam jeszcze jedną warstwę. No i będzie finito. Tak w ten sposób wygląda odnowiona stalóweczka. Będzie w sam raz na zimę, jak się patrzy. Tam są jeszcze trzy. No. Moim zdaniem opłacało się włożyć trochę pracy. Ładnie to będzie wyglądało. Czarny kolorek, bo tak zdecydowaliście. No.
Tu jest trochę ta felga ujebana w specyfiku, który zobaczycie w kolejnym filmie. No. No i tak to wygląda, kurwa. Trochę pracy. No i tak właśnie nie aluski, stalówki wyglądają. I tak właśnie te stalóweczki na zimę u mnie się będą prezentowały. Zobaczcie tutaj pozostałe. No jest to ojebane trochę, bo nie nagrałem tego wcześniej, bo akurat nie dało rady. Ale to tak wygląda. Dobra, to by było na tyle. Co do odświeżenia tych kół. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów.